Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was serdecznie w naszym ogrodzie w Filipowicach. Jest maj i dzisiaj wielka akcja, akcja lilie. Lilie w stawie wodnym. W ogrodzie wodnym.
A czy staw może być niewodny?
Być niewodny.
Dalej mów. <laughs> No jedź.
W stawie wodnym, w ogrodzie wodnym, który tutaj za nami się rozpościera, który widzicie. Staw ma już 16 lat, lilie też mają 16 lat i wymagają odmłodzenia, bo nadmiernie się rozrosły, wypiętrzają się, jest po prostu dzicz, dzicz tam się dzieje.
Dzicz, tak.
Także dzisiaj Wam pokażemy, co robimy, jak to robimy. Ja się nazywam Alicja Grabowska, to jest moja mama, a to mój tata.
Lucyna Grabowska.
Andrzej Grabowski.
I razem w Filipowicach prowadzimy ogród i dzielimy się naszymi doświadczeniami i wiedzą ogrodniczą z Wami na kanale Twój Ogrodnik. Zapraszamy!
Jędrek, mój mąż, jest specjalistą od stawu. Ja się tutaj w ogóle nie wtykam, tylko podziwiam. I największe przeżycia mam i po to właśnie ten staw głównie również jest, żebym mogła się napawać widokiem lilii wodnych. Doszło do takiego stanu, doprowadziliśmy, bo mieliśmy inne rzeczy na głowie, że lilie wodne, które tu widzicie liście, były pokazane, po prostu tak się zagęściły, tak się strasznie ze sobą pozrastały, że w sezonie, czyli już niebawem, tworzą takie kopuły, po prostu wypiętrzają się i zasłaniają kwiaty. Kwiaty widać gdzieś tam pojedyncze po brzegach, a kwiatów tu powinno być kilkaset co najmniej. W związku z tym postanowiliśmy przerwać to i teraz właśnie przystąpiliśmy, to jest ostatni moment, póki jeszcze te liście są małe, bo jak liście lilii będą duże, to wszelkie dzielenie, przesadzanie, sadzenie jest trudne, bo te duże liście powodują to, że lilia się unosi na powierzchni ziemi i może nawet zostać ze swojego podłoża wyrwana, tak, na powierzchni wody. Więc my tu już walczymy trzeci dzień z tym.
Tylko nie było Łukasza, naszego zięcia, operatora naszego, który i myśmy tutaj walczyli i tutaj jest nasz, ale tylko częściowy tu urobek. To są poodcinane, poodpiłowywane kłącza tych lilii. Myśmy już częściowo rozdali ludziom, bo po prostu no za dużo, nie możemy całej powierzchni. Proszę?
No nic, nic, tak dlaczego nic.
Nie możemy całej powierzchni stawu zakryć liśćmi lilii, ale część tych lilii przenosimy teraz na drugą stronę. Potem Wam pokażemy, jak je sadzimy. Więc przystępuj, mężu, do rżnięcia.
No więc tutaj mamy oto klasyczny przykład zaniedbanego fragmentu ogrodu wodnego, mianowicie chyba to należy nazwać liliowisko, dlatego że od kilkunastu lat lilie nie były odmładzane, pielęgnowane i tak się pozrastały kłączami, że rozwaliły w drebiazgi skrzynki, do których były posadzone. Kłącza wyszły na zewnątrz i w pewnym momencie utworzyły takie podwodne wyspy, które zaczęły wypływać, bo kłącza lilii, jak się oderwie od podłoża, odetnie korzenie, są lekkie, one pływają. No więc otóż taka tutaj przede mną jest wyspa, która oderwała się od podłoża i pokażę Wam, jak wyglądają zaniedbane kłącza lilii, czy lilii w ogóle. Nie wiem, czy będzie to widać, ale ten potwór tutaj to, patrzcie, to jest coś okropnego.
Widać, widać.
Ja się boję tego, ale muszę opanować lęk i poodcinać to, co się da, żeby no, uwolnić rośliny od tego właśnie splątania. Zabieram się do cięcia. Cięcie to jedno. A teraz trzeba oderwać z tej plątaniny korzenie.
O.
O, popatrzcie, tak wygląda jeden z kilkuset fragmentów tego kącika liliowego.
A korzenie to miały metr długości.
Wyciągamy to. No, korzenie to.
O.
No.
O.
Wyciągamy to.
I będziemy to za chwilę rozdzielać i sadzić. Bo
To już są pąki tutaj.
Tak, pełno pąków,
oczywiście, bo nic
Kwiatowe.
no tak.
się nie może zmarnować w naszym ogrodzie. Chyba.
No i tutaj jeszcze, Jędrek, jakbyś podszedł tutaj troszeczkę, to zobacz, no rzuć tam na płytką wodę.
To jest ciężkie.
Tu zobacz, gdzie ta skrzynka wystaje, to też widać pełno tych kłączy, jakby do góry nogami ta lilia była, ten fragment
No czekaj, bo tu stoję pod skrzynką w tej chwili jakąś.
Aha, aha, rozumiem.
Asekuruję.
No to nie. Coś ma tata, popatrz. Wykopalisko.
Nie, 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 mowy nie ma, to trzeba by było nurka.
A, nurka chyba krótkonożnego, ponieważ tu jest płytko, to jak on by tu...
Tu jest płytko, ale tutaj jest 1,20 m.
Aha.
A tam jest 2,5.
To ja jestem załamana po prostu.
Nie, nie załamuj się. Jeden etap za sobą. Nie, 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 córeczko.
O, dobra. No, chodzi o to, żeby jednak to moje poświęcenie było, wiesz, przydatne do czegoś.
Jeszcze tak źle nie jest ze starym ojcem.
Tu w butach skoczyłam, więc chociaż...
Dobra.
Napisałyśmy książkę Szkoła Cięcia 2, która uczy Was, jak ciąć drzewa i krzewy owocowe, żebyście nie musieli powtarzać naszych błędów, a mieli w pigułce podane jak, kiedy i w którym miejscu uciąć w bardzo prosty i przystępny sposób.
256 stron nabitych konkretami.
W sumie 45 gatunków roślin owocowych.
Na każdym rysunku są czerwonymi kreskami zaznaczone miejsca cięcia.
Jest też rozdział o tym, jakich narzędzi używać, w jaki sposób ciąć, w którym miejscu, a także po co w ogóle tniemy rośliny. Naszą książkę możecie kupić na www.skleptwójogrodnik.pl, a na co dzień w mediach społecznościowych, na naszych kanałach na YouTubie, na Facebooku i na Instagramie znajdziecie mnóstwo wiedzy i inspiracji prosto z naszego ogrodu.
Pokażę Wam, jak się sadzi, dzieli najpierw, a potem sadzi lilię do oczka wodnego albo do stawu, jeśli chce się właśnie ją odmłodzić. To jest taki, nie wiem, czy uniosę. To jest taki fragment, ma odcięte już korzenie, jeszcze trochę odetnę, no bo zobaczcie, o, tu jest pełno, ale go najpierw podzielę, o, tak. Mhm. Alusia, idź tam do wiaty i tam jest w miseczce węgiel drzewny.
Tak?
To najlepiej by było węglem drzewnym troszeczkę obsypać. Nie wiem, gdzie mam sekator.
Mam tu, dobra. Gdzie? No wiadomo gdzie.
Proszę bardzo.
Obetnę jeszcze skrócę te korzenie, słuchajcie. I jeśli widzicie, zaraz pokażę, tu akurat są wszystkie zdrowe, ale zdarza się, że część tych korzeni jest po prostu już nadgniła, to trzeba po prostu, o widzicie, takie o, tutaj na tym uciąć, bo będzie gniło. Po co? O, o. I mam taki, można, o, jakby ktoś chciał, nie wiem, mieć więcej sadzonek, podzielić się z kimś, zobaczcie, jak się ładnie oddziela. To jest sadzonka lilii wodnej.
Jeżeli byście zamawiali lilie wodne, to nie spodziewajcie się, że dostaniecie takie wielkie kłącze, tylko prędzej właśnie taką małą.
Absolutnie <laughs> nie. Taką małą sadzonkę. Taką małą sadzonkę. I teraz, o, widzicie, tu mi Ala przyniosła węgiel drzewny zmielony. Zasypuję ranę. Ale piękna będzie, zobaczcie, już ma w tej chwili 5-6 pąków, a tam w głębi, a ile będzie miała w sezonie? Ile będzie miała w sezonie? Odstawię węgiel i teraz robię takie coś. Aha, to też wyrzucę, bo po co miejsce zajmuje? Muszę tu, popatrzcie, aha, nie pokazałam wam. Tu mam skrzyneczkę. Taka skrzyneczka, zobaczcie, w warzywnym sklepie często są w niej owoce lub warzywa. Wyłożyłam ją włókniną, podwójną, bo to jest bardzo cienka włóknina, nie mam w tej chwili pod ręką grubszej. I na dnie sypię piasek. Piasek, ważne jaki jest, słuchajcie, widzicie, to jest piasek rzeczny, płukany, tak zwany płukany. To nie może być zbity ił. Taki ił zwykle jest żółty, taki podobny do gliny. To musi być piasek właśnie taki, przepuszczalny. Tu układam na dnie ten piasek. Teraz zobaczcie, biorę kłącze lilii mojej i tak trochę ukosem. Kłącze powinno być w sumie prawie że na wierzchu. Obsypuję całe kłącze piaskiem.
Aha, jeszcze zapomniałam. Tu mam, żeby lilia, zwłaszcza ważne to jest, jak jest nowe oczko, czy nowy staw, żeby lilia miała pożywienie, to do korzeni, przy korzeniach się daje obornik. Jeśli <laughs> nie macie obornika takiego zwykłego, normalnego, oczywiście musi być przerobiony, to ja mam obornik granulowany. Biorę garść takiego obornika i tu po prostu sypię przy korzeniach. No jeszcze troszkę, bo lilia jest duża. Dobra, i teraz dalej obsypuję całą tę lilię piaskiem. O, tak. Słuchajcie, nie sadźcie lilii do torfu, bo torf wam będzie tylko wodę, jak to się mówi, mącił. Lilii wystarczy zupełnie, zupełnie piasek. Zobaczcie, ten jest na wierzchu, to kłącze. Kłącze powinno być pod samym wierzchem. I to jest bardzo ważne. I jeśli mamy takie kłącze właśnie jak tu, to ono powinno iść poziomo, leżeć poziomo i leży poziomo. Mówiłam już, że jak ktoś ma nowe zupełnie oczko i tam nie ma jeszcze, nie wytworzyła się warstwa takiego naturalnego mułu, prawda, no to dodajemy obornik. A jeśli macie oczko takie już, jak to się mówi, <laughs> z tradycją, zadomowione oczko, to nawet nie musicie dawać tego obornika. Po prostu lilia sobie znajdzie środki do życia z tego dna. Teraz przykrywam piasek, kroicie włókninę, dopasowujecie do tej, jak to się mówi, skrzyneczki, to ona musi wystawać właśnie po to, żebyśmy mogli ją teraz tak założyć. I ostatnia czynność żwirem, a jak nie macie żwiru, to możecie kamieni nazbierać i tu poukładać. O, po to to jest. Aha, taczka mi się przewraca. Ala, jakbyś mogła tu podejść i wziąć to, bo ja muszę taczkę trzymać, bo mi się przeważa.
Tak. I teraz,
Trzymać, tak?
tak, to znaczy ja będę trzymać taczkę, a ty weź tą skrzyneczkę i ją zanurz do wody.
Aha.
Tam, gdzie tą, wiesz, niech ona sobie... Chodzi o to, że teraz taką skrzyneczkę jak Ala niesie, na razie przy brzegu, tak, a tata potem przyjdzie i ją wpuści na głęboką wodę, na głębszą, bo te, słuchajcie, te lilie, które się tu właśnie tak wypiętrzyły i pływają po wierzchu, to nie jest właściwa dla nich.
Przy brzegu, tu przy brzegu, tak?
Kiedyś one były przy samym dnie, siedziały. O, i zawsze pamiętajcie o tym, żeby, o, i liście, weź ją przesuń jeszcze kawałek, i żeby liście wszystkie były w wodzie. O, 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 o tak, o tak.
A pąki też?
No mogłyby być tak, że przeciągnij ją tam. Pamiętajcie, że tej skrzyneczki nie musicie nosić dookoła stawu, możecie ją o właśnie tak przeciągać. O, o, super. A potem dać na miejsce. Jeszcze takie, no taka dla mniej doświadczonych osób taka rada, uwaga. Wszelkie prace, które wykonujecie przy liliach, to musicie tak zorganizować, żeby czy sadzonki, czy lilie oddzielone, czy odpiłowane, cały czas były w wodzie. Tu jest właśnie przykład, że wczoraj ktoś po prostu rąbnął z wody <laughs> tu na brzeg taki kawałek kłącza z malutką sadzoneczką i już liście zaschły. Ja ją rąbnę z kolei tu. <laughs> Niech może odżyje, bo tam się wytnie sadzonkę.
Może odżyje.
I będziemy w ten sposób będziemy, tak jak tu pokazałam na przykładzie w tej skrzyneczce, będziemy przesadzać, jeszcze będziemy oddzielać. Wprawdzie Jędrek, mój mąż, on no mówi, że ciężko, znaczy no bo to jest ciężko oczywiście i że jest to wszystko nie do ruszenia, ale jednak ruszył bardzo dużo. I tak stopniowo będziemy ruszać i będziemy lilię na tamten brzeg będziemy, na tamtym brzegu będziemy sadzić. Słuchaj,
No, bo też tutaj w tym najgłębszym miejscu w sumie jest pusto, ale
w tym najgłębszym, no tak, ale jeśli tutaj jest 2 metry, bo to jest zimochów, to dla ryb zwłaszcza przeznaczony, żeby ryby mogły tam przezimować, no to ja nie mam takich lilii, bo pamiętajcie jeszcze, że są różne rodzaje lilii i lilie są, jak kupujecie, powinny być dostosowane siłą swojego wzrostu do miejsca, w którym mają rosnąć.
tak.
Więc tutaj powiedzmy są lilie, które są przeznaczone do wody od metra do metra 20 albo od 80 centymetrów do metra 20. Tutaj by się przydały lilie miniaturowe na przykład.
Słuchajcie, pokażemy Wam jeszcze jedną metodę, w jaki sposób można posadzić lilię, jak ktoś nie ma skrzyneczki, a bardzo by chciał. Tylko trzymajcie kciuki, żeby się okazało, że mam krzepę, bo zobaczcie, tutaj mam taką wielką, splątaną lilię też.
Ona jest odcięta, odpiłowana też.
O, tak, odpiłowana, no ale swoje waży. Zobaczymy zaraz, czy ja dam radę to wyciągnąć. Już bliżej się chyba nie da.
Bliżej się nie da. Teraz byś musiała wziąć w ręce, do rąk.
Dobra.
Super.
Tutaj położymy. Gdzie ta piła?
Możemy. Piła jest tutaj. Proszę. Masz piłę?
Mhm.
Tu mam sznurek.
I co?
Wiesz co, ja bym ją całą... Aha, chcesz ją...
Całą?
Nie, nie, masz rację. Czekaj, czekaj, tu. Tak, tutaj przypiłuj.
Mhm. Super. O. Tak. Już nie opłukałam jej.
Wiesz co, tak bardzo dużo bym nawet tych korzeni nie obcinała. Może nie szkodzi, ale tu możesz więcej zostawić przy tym.
Za późno. Mhm. Dobra.
Tak. I teraz
No niestety zapaszek nie jest zbyt przyjemny. Jak ktoś jest wrażliwy, to musi poprosić osobę, co nie jest zbyt wrażliwa na takie zapachy, <laughs> o pomoc.
popatrz, to są młoda sadzonka. Poczekaj, masz. Op.
A z takiego kłącza by coś fragmentu było?
Jeśli tu by był jakiś pąk, nie. O, jakby tu był pąk, to by był.
Jeśli by był, to by było, ale nie ma.
Dobra.
Dobra.
No. I mamy dwie takie.
Mamy dwie sadzonki, no i nie mamy skrzyneczki, więc zobaczcie, co tutaj przytargałyśmy.
A nie mamy skrzyneczki, a mamy większy staw i staw, w którym jest na dole od kilkunastu lat podłoże, właśnie to, które może nieładnie pachnie, ale ja uważam, że wszystko, co jest w ogrodzie, i ogrodnik powinien zaakceptować, jeśli chodzi o zapach.
Znaczy ja akceptuję, ale nie lubię.
Aha.
Taki mam stosunek.
A ja lubię. O,
A daj!
wcale nawet, ja nie wiem, co ty czułaś. Dobra, dawaj.
Muł.
Słuchajcie, przywiązujemy to, połóż pod spód. To musimy przywiązać do kamienia.
I z tym kamieniem wpuścić do wody. O, patrz ile tu ślimaków jest tych wodnych.
Mhm. No u nas jest w wodzie wszystkiego dużo.
Więc dobra, dawaj tu.
Tak?
Tak.
Czyli
Wiesz co, może jeszcze raz to owiń, o tak. Jakby się miało wyślizgnąć czy coś.
Mhm.
O.
Czyli tak, obwiązujemy najpierw kamień.
Kamień, tak. Bo po to tu. Teraz na tym kamieniu kładziemy tę lilię, tak?
Mhm.
I teraz tu obwiązujemy. Przywiązujemy ją po prostu.
Mhm.
Tak, trzymaj, żeby
Ja tego nigdy, przyznaję się, ja tego jeszcze nigdy nie robiłam.
tu paluchem, paluchem, tu.
Już wiem dlaczego.
O, tak i drugi, o tak.
Mhm.
I tu, i to teraz, ale weź no to, ale ty też masz, dobra.
I w drugą stronę? Czy tyle wystarczy?
I teraz w drugą stronę, ja bym w drugą stronę jeszcze tu.
Czekaj.
Podnieś to, tak.
Mhm.
W razie czego, o,
Mhm. No, takie kłącze tutaj ma pełno zakamarków, ma łodygi, więc jest też o co zaczepić ten sznurek. Tak można zahaczyć go.
no tak, no,
Mam nadzieję, że się nie ześlizgnie.
nie powinien.
Mhm, trzymam.
Tak, no, tak.
Mhm. Okej.
I tak mamy teraz. Słuchaj, ja bym nie ryzykowała, tylko pod ten kamień, wiesz, ręce dała.
Mhm. No pewnie.
Tu i tu, na nosku, o tu i tu.
Już?
Ale ogrodniczka może być brudna na buzi.
A pewnie.
Dobra.
Nawet powinna być czasem.
I teraz ci uświadamiam, gdzie ty pójdziesz tamtą ścieżką wzdłuż żywopłotu stój i dojdziesz jak najbliżej tych tataraków, tych pałek i tam go spuścisz.
Tak. Mhm, mhm. No ale w jakimś odległości od brzegu?
No tak.
Dobra, słuchajcie.
Tam.
Kolejne zadanie przede mną.
Dasz radę?
Dam.
Dobra.
A ucięłaś ten sznurek? Nie się, po co?
Nie, nie, nie. Ten sznurek jakbyś go chciała gdzieś przestawić, przesunąć, to jeszcze.
A, zobaczcie, jakie to sprytne jest.
A ten drugi, czekaj, utnę, wiesz co, żebyś się nie, jak to się mówi, o.
No bo problemem lepiej takiego czegoś, takiego ładunku nie wrzucać, bo może wam się w trakcie wrzucania czy wpuszczania do wody odwrócić do góry nogami i wtedy lilia będzie <laughs> kamień pod kamieniem.
Oczywiście. Położyć, najlepiej położyć na wodzie i potem jeszcze nim sterować, wiesz. Ja idę za tobą.
No to teraz wyobraź sobie, ile jeszcze dalej, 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 ile jeszcze roboty my tu będziemy mieć. Matko, ile tych lilii jest.
Ile tu jest kijanek.
A tu z kolei tu jest matecznik paproci.
Dobra. Tu widzę kamyk, że mogę sobie stanąć na nim.
Cię będę trzymać.
O.
Jesteś, no.
Tak.
I tam by było dobrze.
Tam.
Słuchaj, ja tam widzę, że tam jest, tu jest taka woda. No jeszcze zrób krok, ja cię trzymam.
<laughs> Czekaj. Ja się też trzymam.
O,
Dobra.
o, tu.
Poświęcenie, słuchajcie.
Ala, i teraz już
Docencie.
i tu będziemy sadzić już teraz, widzę, z ojcem te lilie.
Dobra, i tak jak mamusia mnie instruowała.
Tak, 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 no.
Patrzcie, trzymam za sznurek. O, o, o.
Tak.
Dobrze jest czy źle? Nie przewróciło się?
Nie.
Nie. A sznurek jest, więc jak coś, to można jeszcze poprawić.
Ala, słuchaj.
Bo teraz się wzbiło oczywiście sporo tutaj tego mułu, więc tak do końca nie widzę, ale nie, o, już się odpływa, widzę, że jest super, widzę, że super. Zawiążę sobie tutaj sznurek.
A zobacz, tutaj obok, na lewo od ciebie, Ala, jest lilia, której tu nikt nie sadził. Ona się musiała oddzielić, wiesz?
Przepraszam.
Od tamtych, co są w gęstwinie. Wiesz?
To zaraz będę obserwować, ale najpierw wyjdę, pozwolisz.
No dobrze, wyjdź.
No. No faktycznie, faktycznie.
Tam, widzisz? No.
No to będzie miała już koleżankę teraz.
A zobacz, co ja tu widzę. Teraz trochę się pocieszyłam. Patrz, tu wszędzie jest wał i tu jest płytka strefa.
No jest.
Można podejść tam do tego, wiesz. Już zapomnieliśmy, musimy zdjęcia wziąć, jak zakładaliśmy oczko.
Dobrze, wtedy będzie dobrze widać, gdzie są płycizny, nie?
I wtedy widzimy, gdzie są te strefy, tak. No bo tam już dalej to jest właśnie ten rów mariański.
Rów mariański <laughs> i tam już za głęboko jest nasadzenie lilii.
<laughs>
To już wszystko, co przygotowałyśmy w tym odcinku dla Was. Przygotowaliśmy, bo <laughs> pamiętajcie, że bardzo duży udział w tych pracach ma właśnie tata Andrzej. Od kilku dni już tutaj wyciąga te lilie i jeszcze kilka dobrych dni pracy przed nim.
Na pewno.
Mamy nadzieję, że informacje, które przekazałyśmy, są Wam przydatne. Podzielcie się komentarzami, jeżeli chcecie więcej wiadomości na temat stawu, życia w stawie, roślin wodnych, to również zostawcie nam komentarz. Jeżeli ten film Wam się podobał, zasubskrybujcie kanał. Gdzieś tutaj taki przycisk jest, żebyście dostawali powiadomienia o nowych odcinkach.
A przypominam, że na co dzień w mediach społecznościowych, czyli na Instagramie i na Facebooku, pokazujemy to, co się na bieżąco dzieje w naszym ogrodzie. Także zapraszamy Was do również odnalezienia nas w tych mediach społecznościowych pod hasłem Twój Ogrodnik. No i życzymy Wam pięknego maja w ogrodzie, pięknych stawów i
No i pięknego wszystkiego, pięknych roślin przede wszystkim. Nie powiedziałyśmy nic o tych żółtych kaczeńcach, które po prostu są przecudne, które może tak, zrobimy tak o strefie przybrzeżnej w naszym stawie, bo tu jest mnóstwo bardzo nie tylko pięknych, ale przede wszystkim pożytecznych roślin.
to może w następnym odcinku. Co Ty na to? Zrobimy odcinek.
W naszym stawie woda jest filtrowana w sposób naturalny. Tu nie ma żadnych filtrów, widzicie, tu nie ma żadnej fontanny, niczego tu nie ma. Ona się sama utrzymuje.
Ale to o tym już w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Papa, papa.
Pa!
To nie jest takie proste, bo praca jest niebezpieczna.
No to chciałam ci dać, ala przynieś kijka i ja będę ojca, i idź ojca asekuruj, bo jest uparty i nie chce, rozumiesz, żeby go trzymać.
Umiejętności pływackich
Idź, proszę cię, proszę cię.
i asekuracji. Tutaj z boku jest koło ratunkowe.